Twoja postawa nie pasuje do naszej kultury, powiedział Colin Draper. Jego głos był płaski i pozbawiony emocji przez głośniki mojego laptopa. Będziemy musieli cię zwolnić, ze skutkiem natychmiastowym. Wpatrywałem się w ekran z niedowierzaniem, a mój umysł ścigał się, by przetworzyć to, co się dzieje. Jeszcze wczoraj przedstawiłem kompleksowy plan ulepszenia naszego systemu zarządzania projektami, plan, który zwiększyłby wydajność i przejrzystość w całej firmie. Colin, nie rozumiem. Moja propozycja dotyczyła usprawnienia przepływu pracy, a decyzja jest ostateczna, panie. Jego oczy odwróciły się od kamery. Dział kadr prześle ci niezbędne dokumenty. Proszę o zwrot własności firmy do końca tygodnia. Zanim zdążyłam odpowiedzieć, kliknął zakończ spotkanie, a mój ekran stał się czarny. Siedziałem oszołomiony w swoim domowym biurze w Fort Lauderdale. 7 lat poświęcania się rozwiązaniom Vertex. Niezliczone późne noce zapewniające terminową realizację projektów i tak to się skończyło. 3-minutowe połączenie i cyfrowe drzwi zatrzasnęły mi się przed nosem. Nazywam się Tanya Whitmore. W wieku 40 lat zbudowałam swoją reputację jako analityk operacyjny, który załatwia sprawy. Uratowałam upadające projekty, naprawiłam relacje z klientami zniszczone przez błędy kierownictwa wyższego szczebla i konsekwentnie zwiększałam nasze wskaźniki wydajności rok po roku. Klienci mnie kochali, ponieważ byłem bezpośredni i zapewniałem wyniki. To, o czym Colin nie wspomniał, czego starannie unikał, to fakt, że proponowany przeze mnie system ujawniłby dokładnie, w jaki sposób on i inni kierownicy niewłaściwie przydzielali zasoby. Nowe narzędzia do śledzenia pokazałyby z niewygodną jasnością, jak zawyżano budżety i manipulowano harmonogramami, aby ukryć słabe planowanie na górze. Spojrzałem na mój notatnik, w którym zanotowałem kluczowe punkty mojej prezentacji. Obok leżał mój telefon, który już zaczął wibrować od wiadomości od zaniepokojonych kolegów, którzy usłyszeli wiadomości. Nie odebrałem go. Zamiast tego otworzyłem laptopa i utworzyłem nowy dokument. Na górze wpisałem Whitmore Consulting Group, Business Plan. Ogarnął mnie dziwny spokój. Spodziewałem się, że poczuję wściekłość lub rozpacz, ale zamiast tego poczułem coś innego. Jasność. Spędziłem lata budując relacje z naszymi klientami, rozumiejąc ich potrzeby i dostarczając rozwiązania, które faktycznie działały. Te kontakty i wiedza nie należały do Vertex Solutions. Należały do mnie. Gdy dotarła do mnie rzeczywistość mojej sytuacji, zdałem sobie sprawę, że to nie koniec. To była okazja, aby w końcu zbudować coś, co odzwierciedlało moje wartości. Przejrzystość, wydajność i prawdziwa obsługa klienta. Telefon nadal brzęczał, ale na razie go zignorowałem. Miałem plan do zrobienia. Zawsze zajmowałem się rozwiązywaniem problemów. Kiedy dołączyłem do Vertex Solutions 7 lat temu, Była to zmagająca się z trudnościami firma zarządzająca projektami, ledwo utrzymująca się na powierzchni na konkurencyjnym rynku. Ich procesy były przestarzałe, komunikacja z klientami niespójna, a ich reputacja cierpiała. W ciągu pierwszego roku całkowicie zrestrukturyzowałem ich systemy przepływu pracy. Wdrożyłem regularne wizyty kontrolne u klientów i opracowałem niestandardowe rozwiązania dla ich trzech największych klientów. Colin, który właśnie awansował na stanowisko dyrektora operacyjnego, przypisywał sobie zasługi za większość moich innowacji podczas spotkań kadry kierowniczej. Ale nie przeszkadzało mi to. Wierzyłam w pracę, a nie w uznanie. Jesteś nieoceniona, Tanie, powiedziałby po tym, jak uratowałam kolejny projekt, który był źle zarządzany od samego początku. Klienci ci ufają. To była prawda. Podczas gdy Colin i inni dyrektorzy marudzili i raczyli potencjalnych klientów wielkimi obietnicami, ja budowałam relacje oparte na faktycznym spełnianiu tych obietnic. Spędziłem wiele godzin na zrozumieniu unikalnych wyzwań każdego klienta, często tworząc niestandardowe rozwiązania, które wykraczały poza naszą standardową ofertę. James Henderson z Trivexa Corp powiedział mi kiedyś: nie obchodzi mnie, kto oficjalnie rządzi. Wiemy, że to ty sprawiasz, że rzeczy się dzieją. Podobne zdanie powtórzyli Diane Powell z North Peak Engineering i Robert Johnson z Borealis Capital. Wszyscy wiedzieli, do kogo zadzwonić, gdy potrzebowali prostych odpowiedzi i prawdziwych rozwiązań. Mój mąż Tyler od lat powtarzał mi, że jestem niedoceniana w Vertex. Dźwigasz tę firmę na swoich barkach, mówił, gdy pracowałam do późnych godzin nocnych, naprawiając problemy, których nie stworzyłam. Pewnego dnia powinieneś zacząć działać na własną rękę. Zawsze odrzucałem ten pomysł. Miałem pewność zatrudnienia, przyzwoitą pensję i robiłem różnicę, nawet jeśli nie zawsze było to dostrzegane. Poza tym zaczynanie od nowa wydawało się zniechęcające i ryzykowne. To, czego Tyler nie mógł dostrzec, a ja sama dopiero zaczynałam zdawać sobie z tego sprawę, to fakt, że kultura firmy powoli się pogarszała. Nacisk został przeniesiony z satysfakcji klienta na premię dla kierownictwa. W projektach brakowało pracowników, podczas gdy budżety w tajemniczy sposób rosły. Zasoby były przydzielane w oparciu o to, którzy menedżerowie byli w danym tygodniu nafaworyzowani, a niektóre projekty faktycznie ich potrzebowały. Proponowany przeze mnie system pozwoliłby to wszystko ujawnić. Stworzyłby automatyczne raporty pokazujące alokację zasobów, wykorzystanie budżetu i śledzenie czasu we wszystkich projektach. Pulpit nawigacyjny uniemożliwiłby ukrycie nieefektywności, które po cichu kompensowałem przez lata. Z perspektywy czasu powinienem był przewidzieć reakcję Colina. Moja propozycja nie była tylko usprawnieniem. Była zagrożeniem dla status quo.
Które przynosiło korzyści jemu i jego otoczeniu. Rano po rozwiązaniu umowy obudziłam się z dziwnym uczuciem lekkości. Tyler przyniósł mi kawę do łóżka, a jego twarz była mieszanką troski i złości w moim imieniu. Nadal nie mogę uwierzyć, że zwolnili cię przez rozmowę wideo, powiedział, siadając na brzegu łóżka. Po tym wszystkim, co dla nich zrobiłaś. Wzięłam łyk kawy i sięgnęłam po laptopa. Zabawne jest to, że nie jestem już nawet zdenerwowany. Czuję ulgę. Ulga? Zapytał zaskoczony. Przez lata rekompensowałam ich złe zarządzanie, tuszowałam ich błędy, pracowałam nad ich ego. Jestem wyczerpana, Tyler. Przyjrzał się mojej twarzy. Więc co zamierzasz zrobić? Odwróciłem laptopa w jego stronę, pokazując biznesplan, nad którym pracowałem północy. Zamierzam założyć własną firmę konsultingową. Robić to, co zawsze, ale na moich warunkach. Tyler zeskanował dokument, a jego wyraz twarzy zmienił się z zaskoczenia w podekscytowanie. Mówisz poważnie? Całkowicie poważnie, potwierdziłem. Zabezpieczyłem już nazwę domeny i zacząłem nakreślać pakiety usług. Resztę poranka spędziłem na wysyłaniu e-maili i wykonywaniu telefonów. Nie po to, by oczerniać Vertex czy Koulinę. Byłem na to zbyt profesjonalny. Ale po to, by powiadomić moje kontakty o zmianie ścieżki kariery. Byłem ostrożny z moimi sformułowaniami, po prostu stwierdzając, że rozpoczynam nowe przedsięwzięcie koncentrujące się na wydajności operacyjnej i doradztwie w zakresie zarządzania projektami. W porze lunchu moja skrzynka odbiorcza zapełniła się odpowiedziami. Byli koledzy wyrażający szok z powodu mojego odejścia, kontakty branżowe oferujące kontakty, a co najbardziej zaskakujące, e-mail od Jamesa Hendersona z Trivexa Corp. Słyszałem o twoim odejściu z Vertex. Porozmawiajmy jak najszybciej. Natychmiast do niego zadzwoniłam. Tanie, powiedział, gdy odebrał. Co się do cholery stało? Podałam mu oczyszczoną wersję. Różnica w wizji przyszłości firmy. James tego nie kupił. Colin w końcu zdał sobie sprawę, że to ty trzymasz wszystko w kupie, prawda? Groził ci? Nie mogłem powiedzieć. Odpowiedziałem dyplomatycznie. Cóż, jego strata. James kontynuował. Mamy zaplanowane 3 duże projekty z Vertexem na następny kwartał. Ale szczerze mówiąc, byłeś jedynym powodem, dla którego z nimi zostaliśmy. Jeśli chcesz być niezależny, wolimy pracować bezpośrednio z tobą. Poczułem podniecenie zmieszane z niepokojem. To znacząca oferta, James. Dla nas to oczywiste. Twoje strategiczne podejście pozwoliło nam zaoszczędzić niezliczone godziny i zasoby. Prześlij mi propozycję do końca tygodnia. Po tym, jak się rozłączyliśmy, siedziałem w oszołomionej ciszy. Wtedy mój telefon zadzwonił ponownie. To była Diane Powell z North Peak Engineering z zasadniczo tą samą wiadomością. Pod koniec dnia zadzwonił również Robert Johnson z Borealis Capital. Trzech największych klientów Vertex.
reprezentujących prawie 40% ich kwartalnych przychodów, było gotowych pójść za mną. Tej nocy, gdy zaktualizowałem swój biznesplan o ten nieoczekiwany rozwój sytuacji, zdałem sobie sprawę, że to, co Colin zamierzał ukarać, stało się moim wyzwoleniem. Tydzień po moim wypowiedzeniu, Whitmore Consulting Group została oficjalnie założona. Przekształciłam naszą sypialnię dla gości w odpowiednie biuro, wraz z profesjonalną konfiguracją do połączeń wideo. Tyler zaskoczył mnie niestandardową tabliczką na moje biurko. Tanya Whitmore, założycielka i CEO. Byłam w trakcie finalizowania mojej propozycji dla Trivexa Corp, kiedy zadzwonił mój telefon. Identyfikator dzwoniącego pokazał, że to Jessica Barnes, dyrektor HR Vertex. Tanie, powiedziała, gdy odebrałam, jej głos był niezwykle niepewny. Jak się masz? Dobrze, Jessica. Co mogę dla ciebie zrobić? Cóż, Colin poprosił mnie o kontakt. Wygląda na to, że jest pewne zamieszanie z kilkoma naszymi klientami. Proszę o rozwiązanie umów. Odchyliłem się do tyłu na krześle, a ty dzwonisz do mnie, ponieważ wymienili twoje imię. Colin pomyślał, że być może mogłaś wpłynąć na ich decyzję. Ostrożnie dobierałam słowa. Założyłem własną firmę konsultingową, do czego mam prawo. Nie naruszyłem żadnych klauzul o zakazie konkurencji, ponieważ Vertex ich nie posiada. Jeśli klienci podejmują decyzje biznesowe, to jest to ich prerogatywa. Na linii nastąpiła przerwa. Czy rozważyłabyś powrót? Colin jest gotów zaoferować ci znaczną podwyżkę i nowy tytuł. Oferta mnie zaskoczyła, ale zajęło mi tylko chwilę, aby znaleźć odpowiedź. Doceniam ofertę, Jessica, ale już obrałam nową ścieżkę. Po rozłączeniu się otrzymałem e-mail od Trivexacorp potwierdzający, że oficjalnie rozwiązali umowę z Vertex Solutions i z niecierpliwością czekają na współpracę z Whitmore Consulting Group. W załączniku znajdowała się podpisana kopia propozycji, którą im wysłałem. Zatwierdzona bez żadnych poprawek. W ciągu kilku godzin podobne e-maile nadeszły od North Peak Engineering i Borealis Capital. W ten sposób miałem trzech dużych klientów i napięty harmonogram na następny kwartał. Następnego dnia otrzymałem wiadomość od Davida Chine, jednego ze starszych kierowników projektów Vertex i osoby, z którą blisko współpracowałem od lat. Musimy porozmawiać? Mogę do ciebie zadzwonić? Napisał. Zgodziłem się. A kiedy David zadzwonił, brzmiał, jakby mówił przyciszonym tonem. Panuje tu chaos, powiedział. Po tym, jak ci trzej klienci się wycofali, Colin zwołał nadzwyczajne spotkanie. Obwinia wszystkich oprócz siebie. Przykro mi to słyszeć, powiedziałem, szczerze martwiąc się o moich byłych kolegów. Nie przepraszaj. Powinieneś zobaczyć miny dyrektorów. W końcu zdali sobie sprawę, kto tak naprawdę dbał o zadowolenie klientów. David zrobił pauzę. Słuchaj.
Kilku z nas myśli o odejściu. Czy byłbyś zainteresowany zatrudnieniem kilku doświadczonych członków zespołu? Nie planowałem tak szybkiego rozwoju, ale posiadanie zaufanego zespołu pozwoliłoby mi szybciej przyjmować więcej klientów. Wyślij mi ich CV, powiedziałem mu. Pod koniec drugiego tygodnia Whitmore Consulting Group powiększyła się o Dawida i dwóch innych byłych pracowników Vertex, Anna Martinez, wyjątkowy analityk danych, i Patrick Wilson, wykwalifikowany menedżer do spraw relacji z klientami. Założyliśmy sklep w małej, ale profesjonalnej przestrzeni biurowej, którą wynająłem w centrum Fort Lauderdale. Było to trudne finansowo, ale wiedziałem, jak ważne jest przedstawienie wiarygodnego wizerunku biznesowego potencjalnym klientom. Nie zdawałem sobie sprawy, jak szybko rozniesie się wieść w naszej branży. Mój telefon nieustannie dzwonił z zapytaniami od potencjalnych klientów, którzy słyszeli o nowej firmie założonej przez cudotwórcę z Vertex. W międzyczasie dowiedziałem się od osób z branży, że Colin stara się zapobiec dalszym odejściom klientów. W końcu zaczął wdrażać niektóre z proponowanych przeze mnie zmian. Za mało. Za późno. Po 3 miesiącach prowadzenia Whitmore Consulting Group, nasza niewielka przestrzeń biurowa była już zbyt mała. Z listą klientów, która powiększała się z tygodnia na tydzień, i zespołem, w skład którego wchodziło obecnie 7 byłych pracowników Vertex, rozglądałem się za większymi biurami i rozważałem naszą długoterminową strategię rozwoju. Pewnego wieczoru, gdy kończyłem pracę, David wszedł do mojego biura z niezwykłym wyrazem twarzy. Będziesz chciał to zobaczyć, powiedział, kładąc swój tablet na moim biurku. Był to biuletyn branżowy z nagłówkiem Vertex Solutions ogłasza restrukturyzację w związku z odpływem klientów. Artykuł szczegółowo opisywał, w jaki sposób firma straciła ponad 50% swojej bazy klientów w ciągu zaledwie 12 tygodni, a teraz zwalniała prawie 1/3 swoich pracowników. Colin został zdegradowany, dodał David. Zarząd w końcu wkroczył do akcji. Przejrzałem artykuł, odczuwając złożoną mieszankę emocji. Nie miałem zamiaru zniszczyć Vertex. Po prostu stworzyłem coś lepszego. Jest tego więcej, powiedział David, odbierając tablet i przechodząc na inną stronę. Zobacz, kto się odezwał. Była to wiadomość na LinkedIn od Edwarda Nowaka, dyrektora generalnego Vertex. Tanie, myślę, że musimy porozmawiać. Zarząd ma kilka pytań dotyczących systemów, które opracowałaś w Vertex. Szczerze mówiąc, przydałyby nam się twoje spostrzeżenia. Czy byłabyś otwarta na konsultacje? Spojrzałam na Dawida, który teraz się uśmiechał. Chcą cię zatrudnić, aby naprawić bałagan, który stworzyli.
Kiedy cię zwolnili? Ironia nie umknęła mojej uwadze. Zastanowię się nad tym, powiedziałem Dawidowi. Tej nocy omówiłem sytuację z Tylerem podczas kolacji. Nie jesteś im nic winien, przypomniał mi. Ale to może być dobry interes, by im pomóc. Poza tym pokazałoby to wszystkim, że jesteś większą osobą. Przytaknąłem, zastanawiając się nad tym. Dałoby mi to również szansę na wdrożenie środków przejrzystości, które zawsze chciałem tam zobaczyć. Następnego dnia odpowiedziałem na wiadomość Edwarda, zgadzając się na spotkanie, ale wyjaśniając, że przyjdę jako konsultant, a nie potencjalny pracownik. Spotkanie zostało ustalone na następny tydzień w siedzibie Vertex. Kiedy przyjechałem, atmosfera była zauważalnie inna. W recepcji było ciszej, mniej pracowników się spieszyło. Edward przywitał mnie osobiście, wyglądając na zmęczonego i upokorzonego. Dziękuję za przybycie, Tanio, powiedział, prowadząc mnie do sali konferencyjnej. Doceniam twoją gotowość do rozmowy. W sali konferencyjnej zaskoczył mnie nie tylko Edward, ale także trzech członków zarządu. Colin był wyraźnie nieobecny. Zanim zaczniemy, powiedział Edward, gdy już wszyscy usiedliśmy, chciałbym przeprosić za sposób, w jaki potraktowano twoje odejście. Było to nieprofesjonalne i, jak teraz zdaliśmy sobie sprawę, niezwykle krótkowzroczne. Odezwała się jedna z członkiń zarządu, starsza kobieta, którą rozpoznałam jako Victorię Winters. Zapoznaliśmy się z twoją propozycją ulepszeń systemu przed twoim wypowiedzeniem. To dokładnie to, czego ta firma potrzebuje i szczerze mówiąc, powinna była wdrożyć lata temu. Chcielibyśmy zatrudnić Whitmore Consulting Group do wdrożenia tych systemów, wyjaśnił Edward. Jesteśmy gotowi zaoferować bardzo konkurencyjną umowę. Słuchałem uważnie, zadając szczegółowe pytania na temat ich oczekiwań i harmonogramu. Był to znaczący projekt, który wymagałby znacznych zasobów od mojej rozwijającej się firmy. Gdy nasze spotkanie dobiegło końca, Wiktoria odprowadziła mnie do windy. Tak na marginesie powiedziała cicho, decyzja Colina o zwolnieniu cię mogła być najdroższym błędem w historii tej firmy. Niektórzy z nas w zarządzie wciąż próbują zrozumieć, jak do tego doszło. Uśmiechnąłem się uprzejmie. Czasami potrzeba zakłóceń, aby zobaczyć, co jest naprawdę cenne. Gdy drzwi windy się zamknęły, poczułem, jak ogarnia mnie poczucie winy. Nie dlatego, że Vertex walczył, ale dlatego, że moja wartość została w końcu doceniona. Nie tylko przez nich, ale przez całą branżę. Kontrakt z Vertex okazał się być dopiero początkiem. Gdy rozeszła się wiadomość, że Whitmore Consulting Group współpracuje z firmą, która zwolniła swojego założyciela, nasza wiarygodność w branży wzrosła. Firmy były zaintrygowane konsultingiem, który mógł dostarczyć taką wartość, że nawet były pracodawca przełknąłby swoją dumę.
Aby z nimi współpracować. 6 miesięcy po uruchomieniu mojej firmy przenieśliśmy się do przestronnego biura w prestiżowym budynku w centrum Fort Lauderdale. Nasz zespół rozrósł się do 15 pracowników, z których większość stanowili specjaliści wybrani przeze mnie ze względu na ich wyjątkowe umiejętności i nastawienie na klienta. W dniu, w którym podpisaliśmy umowę z naszym 10. dużym klientem, zorganizowałem w biurze małą uroczystość. Gdy wznosiliśmy kieliszki szampana za nasz sukces, moja asystentka poinformowała mnie, że ktoś chce się ze mną widzieć w recepcji. Ku mojemu zaskoczeniu był to Colin Draper. Masz chwilę? Zapytał, wyglądając niezręcznie w naszej eleganckiej recepcji. Zaprowadziłam go do mojego biura, ciekawa jego niespodziewanej wizyty. Gratuluję sukcesu, zaczął niezręcznie, gestykulując na otaczające nas biuro. Zbudowałeś tu coś imponującego. Dziękuję, odpowiedziałem neutralnie. Co mogę dla ciebie zrobić, Colin? Przesunął się na swoim miejscu. Nie jestem tu w imieniu Vertex. Zostałem zwolniony w zeszłym miesiącu. Nie odpowiedziałem, czekając, aż będzie kontynuował. Systemy przejrzystości, które wdrożyłeś, ujawniły pewne rozbieżności w moich decyzjach dotyczących zarządzania. Oczyścił gardło. Zarząd nie był zadowolony. Nie mogłem nie docenić ironii. System, za którego zaproponowanie mnie zwolnił, ostatecznie ujawnił jego niegospodarność. Przykro mi to słyszeć, powiedziałam, choć oboje wiedzieliśmy, że tak nie było. Słuchaj, Tanie, powiedział, pochylając się do przodu. Wiem, że popełniłem błąd. Chroniłem siebie, zamiast robić to, co było dobre dla firmy. Ale jestem dobry w tym, co robię, gdy mam odpowiednie wskazówki. Wziął głęboki oddech. Przyszedłem zapytać, czy masz może wolne stanowisko. Prośba była tak niespodziewana, że przez chwilę nie mogłam odpowiedzieć. Colin Draper, człowiek, który zwolnił mnie przez Zoom bez ostrzeżenia i dyskusji. Prosił mnie o pracę. Przyjrzałem mu się uważnie. Czy to była szczera pokora, czy tylko kolejne samolubne posunięcie? Colin, powiedziałem w końcu, moja firma jest zbudowana na przejrzystości, współpracy i prawdziwej obsłudze klienta. To nie są tylko slogany. To sposób, w jaki działamy każdego dnia. Szybko skinął głową. Dokładnie dlatego chcę z tobą pracować. Nauczyłem się na własnych błędach. Rozważyłem jego prośbę. Zatrudnienie Coliny byłoby postrzegane albo jako niesamowity akt przebaczenia, albo głupia decyzja o zatrudnieniu kogoś, kto już udowodnił swój charakter. Nie mam dla ciebie posady, powiedziałam w końcu, obserwując, jak jego twarz opada. Ale mam pewne kontakty w branży, które mogą to zrobić. Wykonam kilka telefonów pod jednym warunkiem. Jaki? Zrozumiesz, co tak naprawdę wydarzyło się między nami. Nie zostałem zwolniony, ponieważ moje nastawienie nie pasowało do kultury. Zostałem zwolniony, ponieważ zagroziłem systemowi.
Który przynosił korzyści tobie kosztem klientów i współpracowników. Colin miał na tyle przyzwoitości, by wyglądać na zawstydzonego. Masz rację. I zapłaciłem za ten błąd. Odprowadzając go, zdałem sobie sprawę, że sukces mojej firmy nie był mierzony tylko w klientach i przychodach. Odzwierciedlała go również ta chwila. Posiadanie pewności siebie i bezpieczeństwa, aby stawić czoła byłemu przeciwnikowi bez goryczy. Późnym popołudniem wykonałem te telefony zgodnie z obietnicą. Nie dlatego, że Colin zasługiwał na moją pomoc, ale dlatego, że właśnie takim liderem postanowiłem być. Takim, który ceni rozwój i drugą szansę, nawet dla tych, którzy nie zaoferowali mi tego samego. Rok po tym, jak zostałem zwolniony z powodu Zoom, stanąłem na podium jako główny mówca na dorocznej konferencji poświęconej doskonałości zarządzania projektami w Miami. Nie umknęła mojej uwadze ironia. Rok wcześniej Colin reprezentował Vertex Solutions na tym właśnie wydarzeniu. Sukces to nie tylko posiadanie odpowiednich strategii, powiedziałem sali wypełnionej profesjonalistami z branży. Chodzi o wdrażanie ich w sposób uczciwy i przejrzysty. Gdy przemawiałem, widziałem kierownictwo Vertex Solutions siedzące w pierwszym rzędzie. Edward Nowak przytakiwał moim punktom, podczas gdy Victoria Winters faktycznie robiła notatki. Ich firma ustabilizowała się pod nowym kierownictwem, choć nie odzyskała dawnej pozycji rynkowej. Kiedy założyłem Whitmore Consulting Group, kontynuowałem, nie chodziło o konkurowanie z byłymi pracodawcami lub udowodnienie komukolwiek, że się myli. Chodziło o stworzenie przestrzeni, w której dobra praca może być wykonywana uczciwie, w której klienci otrzymują wartość, za którą płacą, a pracownicy są doceniani za swój wkład. Po moim wystąpieniu podczas przyjęcia networkingowego, Edward podszedł do mnie ze szklanką wody gazowanej. To była doskonała prezentacja, Tanie, powiedział. Chociaż nie mogłem oprzeć się wrażeniu, że była częściowo skierowana do nas. Uśmiechnęłam się. Potraktuj to jak chcesz, Edwardzie. Rozejrzał się po tłumie, z którego wielu zgromadziło się wokół moich kolegów z Whitmore Consulting. Twoja firma zawładnęła wyobraźnią całej branży. Wszyscy chcą poznać wasz sekret. Nie ma żadnego sekretu, odpowiedziałem. Po prostu dobra praca, prawdziwe relacje i przejrzyste procesy. Wszystko, co starałem się wdrożyć w Vertex. Wyraz twarzy Edwarda stał się refleksyjny. Zarząd omawiał potencjalną ofertę przejęcia. Vertex wciąż walczy o odbudowę bazy klientów, a twoje systemy tylko uwypukliły problemy strukturalne, które ignorowaliśmy przez lata. Uniosłem brew, zaskoczony jego szczerością. Czy sugerujesz to, co myślę, że sugerujesz?
Czy Whitmore Consulting Group rozważyłaby przejęcie Vertex Solutions? Byłby to niekonwencjonalny ruch, ale potencjalnie korzystny dla obu firm. Przejęcie Vertex Solutions przez Whitmore Consulting Group trafiło na pierwsze strony wszystkich branżowych publikacji. To, co zaczęło się jako moja osobista opowieść o zemście, przekształciło się w historię sukcesu biznesowego, której można by uczyć w szkołach zarządzania. Zatrzymaliśmy większość pozostałych pracowników Vertex, integrując ich z naszą bardziej przejrzystą kulturą. Niektórzy łatwo przystosowali się do zmian, podczas gdy inni zmagali się z odpowiedzialnością, jakiej wymagały nasze systemy. Colin, który znalazł pracę w mniejszej firmie dzięki mojej rekomendacji, wysłał mi e-mail z gratulacjami, który brzmiał po prostu: zbudowałeś coś niezwykłego z przeciwności losu. Uczę się na twoim przykładzie. W dniu, w którym sfinalizowaliśmy przejęcie, zaprosiłem pierwotnych członków zespołu, którzy dołączyli do mnie w tych pierwszych dniach, na prywatną kolację. Nigdy nie wyobrażałem sobie, że skończymy tutaj, powiedział David, podnosząc kieliszek. Od tego małego biura do posiadania firmy, która pozwoliła nam odejść, zaśmiała się Anna. Pamiętam, jak skombinowaliśmy sprzęt i pracowaliśmy w absurdalnych godzinach. A teraz spójrz na nas. Rozejrzałem się po stole i spojrzałem na ludzi, którzy zaryzykowali moją wizję, podczas gdy była ona niczym więcej niż wyzywającą odpowiedzią na odrzucenie. Nie mógłbym tego zrobić bez was wszystkich wierzących w to, co możemy razem zbudować. Odezwał się Patrick, który niedawno awansował na szefa działu relacji z klientami. Wiesz, co jest najlepsze? Nie musieliśmy rezygnować z tego, kim jesteśmy, aby się tu dostać. Wygraliśmy, będąc lepszymi, a nie bezwzględnymi. Kiedy świętowaliśmy, zastanawiałem się nad podróżą. Kiedy Colin zakończył rozmowę przez Zoom, odcinając mnie bez godności właściwej rozmowy, myślał, że demonstruje swoją moc. Zamiast tego nieumyślnie wprowadził mnie w tworzenie czegoś znacznie bardziej znaczącego, niż zbudowałbym w innym przypadku. Czasami największe okazje przychodzą w przebraniu niesprawiedliwych zwolnień. Whitmore Consulting Group nadal się rozwijała, ostatecznie otwierając biura w trzech dodatkowych miastach. Mój styl przywództwa, skoncentrowany na wzmacnianiu pozycji pracowników i utrzymywaniu prawdziwych relacji z klientami, stał się studium przypadku skutecznego zarządzania. Często zastanawiałem się nad tym, jak to, że zostałem zwolniony podczas tej 3-minutowej rozmowy na Zoomie, stało się najlepszym krokiem w rozwoju mojej kariery, zmieniając przeciwności losu w triumf dzięki profesjonalizmowi, a nie małostkowej zemście.